Zacznę od Abyssusa. Pytałeś, jak trzymam. Trzymam w ten sposób, że mam ten palec serdeczny za rolką. Łapię go coś na styl klaw z lekko podkurczonymi paluchami. Palec najmniejszy wpasowuje się dokładnie w ten kąt, jak jest myszka. Nie wiem, jak Ci to pokazać. Także przylega dość dobrze do myszki. I dlatego dla mnie jest w porządku. Jak chcesz złapać drugim palcem, to na samym początku myszki ten kant, to żłobienie, tak jak na Zerusie, wypycha ring fingera w prawą stronę, no i takie jest uczucie, że cię gniecie ta myszka. Co nie jest za ciekawe, jak już miałeś doświadczenie. W tej pozycji jest dużo, dużo wygodniej. Jeżeli chodzi o porównanie rozmiarów, kurczę, no nie wiem, może drugi filmik nakręcę, bo ta kamera nie łapie, nie zmienia ostrości, ale pokażę Ci coś innego na mx510. To jest kształt podobny do G400, chociaż ma ten profil trochę inny. Tu jest takie żłobienie pod najmniejszy palec i o ile ten palec się wetknie tutaj, tak jak ja trzymam myszkę, to bardzo dobrze wzmacnia gripa i można myszkę swobodnie podnieść. Ale jak chcesz wsadzić dwa paluchy, to znowu ten profil się zaczyna gnieść w palce. Można się do tego przyzwyczaić, ale nie jest to zbyt cudowne, że tak powiem. Bo musi tak bardzo go wepchnąć, że w zasadzie unosisz myszkę, jak masz duże paluchy. Albo cofnąć dłoń i wtedy. Ale to też nie jest wyjście. Także 510, 518 najlepiej się trzyma trzema palcami od góry. Chociaż, tak jak wspominałeś, małe myszki dają to, że dają Ci większą swobodę ruchu nadgarstka, co przekłada się na prędkości Twoich flickshotów i całej możliwości poruszania się w grze. Przy niskim sensitivity jest dużo łatwiej na małej myszce, jak na myszce takiej wyprofilowanej typowo pod palma. Ona jest niezła, jeżeli grasz palmem całą ręką, no i trzymasz ją w ten sposób. Bo jak złapiesz w ten sposób, to już nie należy do najwygodniejszych. No i mam rodzynka G1, o którym mówiłem. No i cały bajer polega na tym, że ona, tak jak widzisz na tym profilu, jest lekko zakrzywiona, ale nie jest tak bardzo zgięta jak abyssus. Abyssus w porównaniu do tej myszki to widać, że ten kąt jest olbrzymi.
No i jak tą myszkę da się złapać w ten sposób, jest ok. I też da się położyć dwa palce i się nic nie wgniecie w ten paluch. Ona jest faktycznie mniejsza, więc trzeba... Nie wiem, czy palce bardziej podkurczyć. Chyba nie. Pomimo, że jest mniejsza, to jak się ręka na niej układa, mniejsza od Abyssusa oczywiście, to jak się palce na niej układają, jest dość, dość przyjemne. I to jest w zasadzie jedna z moich ulubionych myszek, jeżeli grałem w ten sposób. Drugi był, który mam zresztą też na biurku, wmo, który też trzymasz, bo masz tą płaską powierzchnię tutaj, po tej stronie, nie zagiętą tak bardzo i te dwa paluchy wchodzą dość fajnie, chociaż na wmo jest tak, że masz ten przycisk obniżony tutaj i też nie masz za dużo miejsca, ten palec trochę ci wchodzi na ten przycisk z boku, więc nie jest tak cudownie. A tutaj masz dużą powierzchnię na tym boku, widzisz, nie ma nic, to jest też twarda część, dopiero przycisk się zaczyna z tej strony, więc jak się łapie w ten sposób, to jest ok. I ona jeszcze ma fajny profil tyłka, bo ma tyłek taki zaokrąglony, wbijający się w palma. Jak kładziesz rękę na dupie tej myszki, to tak przyjemnie dotyka tego palma, że możesz dokładnie sobie wybrać pozycję, w którą ona ci wchodzi w rękę tutaj, bo ona jest tak mile zaokrąglona. Także widzisz, tutaj złapanie tego dwoma palcami jest BDB i dlatego ci zaproponowałem, żebyś zobaczył tą myszkę, jaki sensor siedzi. Chyba 3050, ale nie jestem pewien. Musiałbym poszperać w internecie. Nie wiem, co jeszcze mam ci więcej powiedzieć na temat tej myszki. Może porównam. Chociaż to widać na gołym okiem, że ona jest... No, coś sobie poprzemieniałem. Kształtem jest, ja wiem, zbliżona. Może węższa jest. Chociaż to jest wszystko ułożenie tego... Ułożenie ręki bardziej gra rolę jak sam kształt tej myszki. Jest zbliżona rozmiarem do Abyssusa, ale ręka się zupełnie inaczej na niej układa i to daje ten bonus. Tak jak widzisz, ma troszeczkę mniejszy tyłek, co sprawia, że on się bardziej wbija w tego palma i powiem Ci, że chyba lepiej ma wyprofilowaną tylnią część jak Abyssus.
Jest też trochę wyższa, mi się tak wydaje. Ale albo ma, Abyssus ma bardziej tą najwyższą część ma z tyłu na tyłku, co daje Ci możliwość swobodnego poruszania palców tutaj po tych przyciskach, a ten jest tak bardziej większego garba ma. A porównuję, znaczy pokazuję Ci tą G1, dlatego że G100 jest wzorowana na tym kształcie, więc podejrzewam, że będzie bardzo podobnie. Z przyzwyczajenia złapałem, trzyma z góry. Naprawdę niezłe trzymanie. Jest mała, no. Co tutaj dużo mówić, ale jak chcesz małą myszkę, to wiesz, dlaczego chcesz małą myszkę, a nie dużą. Dobra, to by było chyba na tyle. Czy jeszcze coś przeoczyłem? Chyba nie.